Zapomniałem o najważniejszym.
No właśnie.
Siadaj, Przemysław.
<laughs> Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry, kochani, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Ło.
Zabieramy dzisiaj Was oraz siebie.
O, chyba mamy wyścigi.
E, przede wszystkim dzięki uprzejmości właścicieli hotelu będziemy mogli przelecieć się helikopterem hotelowym.
Uwaga, uwaga. Ojej.
Jedziemy właśnie na recepcję, żeby się jakoś tam, wiecie, odprawić, zameldować, także jesteśmy bardzo ciekawi. Ja przyznam szczerze,
Ja ci powiem, że ty wyglądasz tak pięknie, tak przystojnie.
poczekajcie, zamknę nam szybę, żeby wiatr nam nie hulał i nie wiał.
<laughs>
Ubrałem się po prostu tak, jakby to miały być oświadczyny.
Luksus.
Jestem bardzo ciekawy, co Przemysław tutaj w tak cudownym miejscu dla mnie zorganizował. Ja się zastanawiam, dlaczego wszyscy nas mijają.
Bo jeździsz zygzakiem, ja tylko tak się zastanawiam. Tutaj jest tak, tu jest krawężnik, tutaj jest jakaś wyścigówka, ktoś teraz...
A tu y, oni jadą? Nie, gdzie oni są?
Wyścigają nas? Nie. Nie, stoją tam z tyłu. Hello.
Ło! O Jezu, aż nam odpadła szybka.
Jezus. Znowu. Ja to ja, ale ja bym się chciał dowiedzieć, czy ty jako światowa gwiazda czerwonych dywanów i internetu miałeś okazję już lecieć helikopterem?
Nie. O, no helikopterem tam mnie jeszcze nie było. Kochani, jakie mam to zrobić? Poczekaj, Przemysław, teraz pokaż. Czeka na nas nasz wehikuł czasu. E, czy ja się e, ubrałem odpowiednio?
Bardzo. Agnieszka, jeżeli to oglądasz, to...
Moja mama jest na pewno tak zestresowana, mówi: chłopaki, darujcie sobie, macie co robić, tyle fajnych atrakcji, ale helikopter już jest po prostu zbędny i niepotrzebny, więc mamo, nie martw się, jesteśmy w dobrych rękach.
Chair across the table, echoes in the room. Shadows dance on barren wall, once with the melodies of you.
Dlaczego zawsze my sobie wybierzemy tak, że musimy iść naokoło?
<laughs> Uważaj, uważaj.
O Boże, Przemysław.
Nie wiesz, że na lotniskach nie chodzi się pod skrzydłami?
Jeszcze nie wszedłem, jeszcze nie wszedłem, a już rozrabiam.
I co? Przygoda?
No, przygodę zobaczymy.
Wow. O Jezus, Jezus.
I po przeszczepie by było.
O, włosy by ci odpadły.
And I've been waiting for you, waiting for you, with embers in my heart. Yeah, I've been waiting for you, waiting for you. A promise I will hold on to. Yeah, I've been waiting for you, waiting for you, with embers in my heart. Yeah, I've been waiting for you, waiting for you.
A promise I will hold on to. Every shadow cries your name, a silent tone. Through the corridors of memory, where love was sown. On this dusty road you wander, a path I can't partake. But when the miles have worn you thin, this love will be your way. A hush descends, a blanket white, a single star, a distant light. On fields where shadows creep, this promise I will keep. And I'll be waiting for you, waiting for you, with embers in my heart. Yeah, I'll be waiting for you, waiting for you. A promise I will hold on to.
Ale hałas, słuchajcie, nie wiem, czy mnie będzie słychać, ale było po prostu fantastycznie. Woohoo!
I co, jaki plan, jak ci się podobało?
Ba- bardzo mi się podobało. Teraz tak.
Wszystko udało się?
Tak.
Nasza krótka przygoda w powietrzu powoli się, nie w zasadzie powoli się kończy, tylko już się zakończyła. Ja mam żołądek po prostu chyba z drugiej strony wywinie, wywinięty na lewo.
Przemysław.
Słuchajcie, jest awantura. Dziewczyny się kłócą. Spokój dziewczyny. Spokojnie tam. Sceny tutaj niesamowite, zobaczcie. Jeden kozioł sobie dupką pociera o drzewo. Drugi za nie mógł, chyba go wieczorny melanż jakoś poniósł. Śpi sobie z kopytkiem wystawionym.
Aż kaszelku dostał z wrażenia.
Może niesamowite, one są takie śmieszne.
Tak, w ogóle, kochani, nie mówiliśmy wam, przyjechaliśmy właśnie na hotelową farmę. To, jak tutaj te zwierzaczki są zadbane, to, jak wszystko jest przygotowane. Idziemy właśnie na spacer, ponieważ zbliża się godzina wyprowadzania kózek. Przyjechali tutaj tak naprawdę wszyscy, już dziewczyny też idą i będziemy spacerowali po całym terenie, ponieważ jest właśnie godzina, kiedy one mogą sobie wyjść. Kierują się wszystkie w stronę plaży, no i my idziemy razem z nimi.
Empty chair across the table, echoes in the room. Shadows dance on barren walls, once with a melody.
Ja wam powiem, że ta kuska jest dużo lepiej wytrenowana ode mnie. Zobaczcie, jak ona robi sobie deskę, złożyła, brzuch napięty.
The breeze. I'm longing for your presence amidst the silence that I see.
And I'll be waiting for you, waiting for you, with embers in my heart. Yeah, I've been waiting for you, waiting for you. A promise I will hold on to. Yeah, I'll be waiting for you.
Ale jak szybko biegają, co?
Yeah, I've been waiting for you, waiting for you. A promise I will hold on to.
Nie ma tak nawiązywać nowe znajomości, co?
Tak, no przynajmniej na poziomie z kimś porozmawiam.
To the corridors of memory, where love was sown. On this dusty road you wander, a path I can't partake. But when the miles have worn you thin, this love will be your way. A hush descends, a blanket white.
Byliśmy właśnie na spacerze z kuskami. Mega fajne doświadczenie, naprawdę te kozy są takie um, pocieszne, one są jakieś takie słodkie, mają coś takiego w sobie, takie nieporadne z tymi kopytkami. Teraz jesteśmy na takiej przestrzeni zwanej farmą. Mamy tutaj różne stworzonka, różne zwierzątka, kury, które mają takie śmieszne jakby skarpety. Są i pawie, są świnki, kuski, króliki, są też takie tutaj baseniki, gdzie pływają sobie kaczki, żółwie, rybki. Naprawdę mega fajnie. Hotel zadbał o to, żeby te wszystkie zwierzaki, które tutaj są, miały naprawdę komfortowo.
Chair across the table, echoes in the room. Shadows dance on barren walls.
No ten kucyk to ma taką samą grzywę jak ja. Jak wstaję rano, to właśnie tak wyglądam.
Once with the melodies of you. Memories linger in the air, like whispers in the breeze. I'm longing for your presence amidst the silence that I see.
Cały dzień można skorzystać sobie z takich atrakcji. Mamy tutaj właśnie lody, mamy pieczone ziemniaczki, jest też budka z owocami. Ja sobie właśnie wziąłem teraz lody o smaku kajmaka. No idziemy z Patrycjuszkiem na plażę dla dorosłych. Tam jest ta restauracja śniadaniowa, w której zawsze się zatrzymujemy. Przejście na plażę. No i tutaj są jeszcze takie wydzielone strefy. Tutaj są leżaki właśnie na takiej trawie. My tutaj tak naprawdę tylko przechodzimy przez tą strefę, idąc na basen dla dorosłych. Zobaczcie, Patryczek dostał chyba jakiegoś speeda. Muszę wam powiedzieć, że lody są naprawdę przepyszne. Wszystko robione na miejscu.
Across the table, echoes in the Shadows dance on barren wall.
Już Wam o tym mówiliśmy. My, jak sobie wybierzemy jedno miejsce na śniadanie, to nie możemy go zmienić. Właśnie przyszliśmy do naszej ulubionej restauracji przy plaży. Będziemy jedli twojego ulubionego omleta.
Powiem wam, że tak nam czas tutaj przyjemnie mija, że ja nawet nie wiem, jaki to jest dzień tygodnia. Cały czas łapiemy się na tym, co się dzieje w Warszawie, co się dzieje na budowie naszego domu, ale tutaj jest po prostu tak magicznie i tak pięknie. Jedyne, czego brakuje mi właśnie w Polsce, to tego, żeby można było zjeść śniadanie, lunch albo kolację właśnie z takim widokiem.
<laughs> Mało jest takich miejsc, nie?
Jest Jest nawet na wakacjach, jak się gdzieś wyjedzie w Polsce, czy nad polskim morzem, no jest kilka tych restauracji dostępnych, no ale żeby było tak klimatycznie, w takim stylu i tak przyjemnie, no i tak pysznie już w ogóle przede wszystkim.
Zajęliśmy oczywiście taki duży, okrągły stół. My jako ranne ptaszki zawsze jesteśmy pierwsi na śniadaniach. Ja nie wiem,
Tak, my się nigdy nie spóźniamy i zawsze przyjeżdżamy tutaj pierwsi.
wygląda to tak, jakbyśmy wyciągnęli tą taką krótszą zapałkę, że trzeba zająć e, miejsce na śniadanie, ale nie, faktycznie my akurat śniadania lubimy. Tutaj mamy kartę, więc e, zaraz sobie zamawiamy i czekamy na resztę.
Once with the melodies of you. Memories linger in the air like whispers in the breeze. I'm longing for your presence amidst the silence that I see. And I'll be waiting for you, waiting for you.
Kochani moi, zabrałem dzisiaj na plażę pierścionek z naszej najnowszej kolekcji biżuterii. Przepięknie się połyskuje. Mam tutaj tylko pierścionek, który jest w rozmiarze uniwersalnym, ale chcę wam przypomnieć i pokazać, bo nie wiem w sumie, czy tutaj na vlogach wam pokazywaliśmy. Jest do tego kompletu jeszcze naszyjnik z przepięknym kamieniem. Jest też krawatka, są kolczyki. Bardzo ładnie się to prezentuje, zarówno w letnich stylizacjach, jak i do jesiennych sweterków, golfów. No po prostu jest to obłędne. Ten kryształ mieni się po prostu niesamowicie. Wejdźcie sobie proszę koniecznie do nas na stronę, ponieważ tam jest no już całkiem spora kolekcja tej naszej biżuterii. Stworzyliśmy ją wspólnie z dziewczynami ze Stile di Strada i jestem niesamowicie dumny z tego, jak się to prezentuje, jak podkręca wszelkie stylizacje. Pierścionek jest uniwersalny, może założyć go tak naprawdę każdy. Aż mi się ręka zatrzęsła, ponieważ niewygodnie mi troszeczkę tutaj to trzymać, ale chcę wam po prostu zaprezentować i pokazać, jak szlachetny, jak piękny jest to kamień, jak piękny jest to materiał. Wszystko jest zrobione ręcznie. Przepiękny koszyczek, w którym osadzony jest właśnie kryształ. Dajcie koniecznie znać, czy się wam podoba. Jest to idealny też pomysł na prezent. Jest ta biżuteria pięknie zapakowana.
Zaraz może jeszcze Wam coś tutaj dogram i pokażę, co ze sobą zabrałem. Powiem Wam, że bardzo ciężko jest zaprezentować i pokazać biżuterię w całej okazałości. Przyznam szczerze, że nie mam jeszcze doświadczenia w nakręcaniu i pokazywaniu tak drobnych rzeczy. Tutaj mamy choker, taki piękny naszyjnik, z którego delikatny łańcuszek też opada nam przepięknie na szyję. To jest dokładnie ta sama kolekcja, którą przed chwilą Wam pokazywałem, jeżeli chodzi o pierścionek. I tak jak wspominałem, jest do tego zestawu jeszcze kilka rzeczy. Przemysław mówi, że naprawdę muszę się ogarnąć i zacząć pokazywać Wam te cudowności. Jeszcze tutaj udało mi się znaleźć piękne światło, także pokazuję Wam. Ręce mi się po prostu trzęsą niesamowicie, ale naprawdę mam nadzieję, że te ujęcia będą godne uwagi i że pokażę Wam, uda mi się po prostu pokazać Wam, jak to przecudownie pracuje ze światłem. No to naprawdę jest jakość top. I już tak naprawdę na zakończenie pokazuję Wam naszyjnik, krawatkę, nasz bestseller, o którym tak naprawdę już chyba nie muszę nic opowiadać. To jest biżuteria, to jest naszyjnik, który w naszym sklepie sprzedaje się po prostu najlepiej. Mamy też z tej kolekcji kolczyki oraz bransoletkę. Wygląda przepięknie, pasuje również do każdej stylizacji. Wykonana jest po prostu oszałamiająco i naprawdę jest bardzo efektowna i długa. No jest to po prostu naszyjnik, który trzeba mieć w swojej szafie. To jest już tak naprawdę nasz ostatni dzień. Idziemy jeszcze na imprezę na basenie dla dorosłych. Przemysław zamówił sobie loda o jakim smaku? Co sobie wziąłeś?
Powtórka lód o smaku kajmaka i Toblerone.
Mm, Przemysław gotowy na imprezkę? Boże, kochani, jak tu jest cudownie. Naprawdę dzisiaj już mamy e, takie myśli, że bardzo chętnie byśmy zostali tu jeszcze chociaż ze trzy dni.
With embers in my heart, yeah, I've been waiting for you, waiting for you. A promise I will hold on to. Yeah, I've been waiting for you, waiting for you. With embers in my heart, yeah, I've been waiting for you, waiting for you. A promise I will hold on to. Every shadow cries your name, silent tone. Through the corridors of memory, Where love was sown.
Jesteśmy już zapakowani i prawie gotowi do podróży. Żegnamy się z tym cudownym miejscem.
Z jednej strony z strasznym bólem serca, bo jednak fajnie to było, naprawdę mieliśmy cudowny czas, pogoda była nieziemska, ale z drugiej strony ja już tutaj po prostu przytulam tego naszego małego Paryska, tak się za nim stęskniłem, że...
Tak, no i obowiązków teraz czeka nas co niemiara. Także wyjeżdżamy, pakujemy się. Jak tam ekipa? Tak. Z bólem serca, ale żegnamy się z tym obłędnym miejscem. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy za to, że oglądaliście tego vloga. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Koniecznie zostawcie komentarz, subskrypcję, a my widzimy się już w zimnej Polsce. Do zobaczenia! Pa!